Witam w kolejnej lekcji. Zasymulujemy tu ciekawą sytuację. Załóżmy, że dostaliśmy informację w naszym projekcie, w którym pracujemy, że jednak tutaj nie powinno być informacji o samym systemie. Nasz projekt jest cross-platformowy, co oznacza, że działa też na innych systemach i powinniśmy de facto to usunąć. No i zrobimy tu bardzo prostą rzecz. Usuwamy ten tekst i nową linię z naszej listy technologii. No i zobaczmy, co tu się pokazało. Jest to taki ciekawy znacznik. Ponieważ usunęliśmy coś, no to nasz blok nie może być wyświetlony, blok pojedynczej zmiany. No i mamy tu taką strzałkę. Jeżeli to zrobię tak, no to też jest pokazana taka niewielka strzałka. Jeżeli przeglądamy plik, patrzymy, co się w nim zmieniło, no to ta niewielka strzałka może oznaczać olbrzymie różnice, tak? Wrócę tutaj do naszej niewielkiej zmiany. Możemy tą strzałkę oczywiście kliknąć. Działa ona tak samo jak blok pojedynczej zmiany. Możemy zauważyć, że wcześniej tutaj był jakiś tekst, no teraz nie ma nic tak naprawdę. Lepiej to zobrazuje kliknięcie w podgląd. No i teraz już w podglądzie jasno widzimy, że zostało coś zgubionego. Jest to ważny element, gdyż przy przeglądaniu plików ta strzałka może nam łatwo umknąć. No i warto wiedzieć, co ona oznacza, że coś zostało usunięte. Czyli nie tylko tekst, ale i całkiem nowa linia. No i tutaj też widzimy ten szary kolor podświetlenia usuniętej treści. Możemy sobie to przywrócić, tak? No i teraz już wszystko działa jak przedtem. Wróćmy jeszcze jednak na chwilę do naszej zmiany. No i załóżmy właśnie, że ktoś przybył i powiedział, nie, jednak ten Windows zostaje. Na razie robimy wszystko na Windowsie, więc powinno tutaj to zostać. No i możemy tutaj kliknąć w tą strzałkę. No i mamy taką fajną opcję Rollback Lines, czyli to oznacza, że usunięte linie możemy przywrócić. I tym samym wracamy do poprzedniej wersji. Tyczy się to nie tylko usuniętej, ale generalnie wszystkich zmian prezentowanych w blokach. Czyli na przykład mamy tutaj zmianę, klikamy sobie, patrzymy, nie, no czegoś takiego nie chcę. Klikam strzałkę i przywraca mi to szybko linię do poprzedniej wersji. Jest to bardzo użyteczna opcja, osobiście korzystam z niej bardzo często, gdzie podglądam pojedyncze zmiany i mogę bardzo szybko te zmiany zweryfikować i poprawić, że no coś tu się dopisało po prostu, <laughs> więc szybko je przywracam. Czyli już wiesz, jak super szybko przywrócić zmiany. No i chyba zostawimy ten Windows 10 na razie w naszym pliku. Dodatkowo, jak widzisz, nasz default change list od razu jest pusty. Gdy damy jakąś zmianę, no to od razu się tutaj to pojawia. Świetnie. Przejdźmy teraz do podsumowania tej sekcji, bo dowiedzieliśmy się naprawdę dużo o tym, jak dzięki narzędziu Git możemy śledzić zmiany pomiędzy plikami z lokalnego repozytorium, a tymi, które modyfikujemy. No i wspiera nas w tym super pycharm. Ok, zapraszam do podsumowania.